Siema, siema brygada, witam was serdecznie. Trzeci dzień z pucharami w tym tygodniu. No i fajnie, na sam początek zapraszam, zachęcam w sumie do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Dla ciebie to jest jedno kliknięcie, wszystko pomagasz rozwijać, także jestem mega wdzięczny każdej osobie z osobna, która tą łapę zostawia. Słuchajcie, lecimy z kuponami, lecimy z promocjami, lecimy z konkursami. Jeżeli ktoś chciałby sobie skipować do typów, przewijać, ja powiem o promocji dla nowych graczy, bo cały czas można z niej skorzystać. Jeżeli ktoś nie ma konta w Betclicu, to jest oczywiście legalny w Polsce bukmacher, można legalnie, bez kłopotów sobie tutaj grać. No i jeżeli tego konta nie ma, a założy je z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyje kodu promocyjnego obstawiam pięćdziesiąt, tak jak teraz widzicie, no to można sobie stworzyć pierwszy, obojętnie jaki kupon za pięćdziesiąt siedem złotych. Obojętnie jakie typy, jakie dyscypliny, jakie kursy, nieważne. Jeżeli nie wejdzie, Betclic zwraca wam pięć dych, możecie je od razu wypłacić. Nie musicie grać dalej, nie ma takiego przymusu. Te siedem złotych to jest podatek, jesteśmy w Polsce, o tym trzeba pamiętać. Jeżeli kupon wejdzie, wszystko jest wasze, nikt wam tutaj już nic nie zabiera i wszystko można wypłacić. No świetna opcja dla, dla wiecie, nowych graczy pod pierwszy kupon. Jeżeli ktoś chciałby sobie skorzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, rejestracja dwie minuty i można działać. Zapraszam do naszej grupy na Facebooku, zgromadziliśmy ponad dziewięćdziesiąt dwa tysiące typerów, jestem mega zadowolony z tego faktu, także wskakujcie, jeżeli tam jeszcze was nie ma. Link jest w opisie pod tym filmem, wskakujcie też na Instagrama, również sporo się dzieje, sporo kuponów i treści, także zapraszam, zapraszam i lecimy z konkursem. Jest jak zawsze pięć dych do wygrania, co trzeba zrobić, żeby nie powalczyć? No subskrybować kanał, no zostawić łapę w górę pod filmem. W komentarzu typujecie dokładny wynik i minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Leicester a Legią. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie, czyli konkursowy standard. No i od razu przechodzimy do typów. Dzisiaj jest taki układ, że mamy trzy podstawowe kupony za stówę, to co zawsze od kilku miesięcy. I dzisiaj również trzy e, mocniej grane kupony, naprawdę mocniej grane kupony, które wyglądają ciekawie. Zaczynamy od kuponu Artura i to jest po prostu dubelek. Eindhoven z handicapem minus jeden po kursie jeden sześćdziesiąt ze Sturm Graz. Moim zdaniem dobra opcja. Moim zdaniem w tym meczu dobre jest zwycięstwo nie, ale overek i właśnie handicap, bo zwycięstwo P S V po kursie jeden dwadzieścia dwa, więc dupa zbita. No ale ten handicap jest dobry i overek dwóch i pół goli w meczu Leicester i Legii. Tutaj tak naprawdę Leicester, mimo że też ma troszkę dołek formy, powinno nastrzelać. Wszyscy wiemy, jak Legia się prezentuje w lidze i jaki mają dół. Więc ogólnie ten dubel mi się bardzo podoba i, i tutaj Artur, trzymam za niego kciuki, zresztą trzymam kciuki za wszystkie kupony. Da-, dalej mamy trebla od Dariusza, czyli dwa overki i Roma na Romę, czyli Roma zwycięstw, y, prowadzi do przerwy i wygrywa w całym meczu z Zorią. No tutaj oni jeszcze nie mają pewnego wyjścia, awansu, więc faktycznie jeżeli im się będzie chciało i traktują te rozgrywki chociaż trochę poważnie, to, to powinno być ok. I overki w meczu Bodo i, i Mury z Tottenhamem też powinny być ok. Ten overek w meczu Bodo po kursie jeden siedemdziesiąt cztery zachęcający. Tutaj trzysta osiemdziesiąt złotych. Jest jeszcze z tych podstawowych kuponów Trebel od Michała i tutaj mamy tak, też overek w meczu Betisu i Ferencvaros. Betis cały czas walczy o wyjście, więc Powinna być tutaj spina dosyć mocna, bo, bo myślę, że Ligę Europy to już się traktuje dosyć poważnie. Dalej zwycięstwo Eintrachtu z Antwerpią, czyli po prostu zwycięstwo faworyta na własnym boisku i, i both team to score w meczu Glasgow Rangers i Sparty Pragi. Rangersi po odejściu Gerrarda w pucharze, w pucharze dostali w trąbę trzy chyba albo cztery do jednego na własnym boisku od takiego dosyć yy, średniaczka ligowego. Może na nich źle podziałać ta zmiana trenera, tam teraz chyba Gio Van Bronckhorst jest trenerem. No zobaczymy, Sparta może postraszyć i, i wydaje mi się, że ten both team to score po kursie jeden osiemdziesiąt też jest fajny. Tutaj trzysta czterdzieści osiem złotych, więc trzy podstawowe kupony za stuwencję mamy za sobą i przechodzimy do tych trzech mocniejszych. Ten, który teraz widzicie, to jest kupon od Tomka. Tak jak sami widzicie, overki na dziesięć tysięcy złotych. Wow, żeby to siadło, to naprawdę będę tutaj zadowolony. Myślę, że Tomek też będzie zadowolony i za to trzymam kciuki. Wygląda to moim zdaniem ciekawie. Ogólnie dobry dobór z tymi kursami moim zdaniem jest ok, chociaż wiadomo, że przy większej ilości zdarzeń coś może się zesrać. Dalej mamy e, też overki, bo dzisiaj jest tyle meczów, że naprawdę można fajnie pokleić kupony. Overki od Jacka tutaj na sześć i pół tysiąca złotych, więc też oczywiście trzymamy kciuki. Po prostu nieco inna wizja, nieco inny dobór meczów. No tak jak zawsze powtarzam, każdy typer ma swoją wizję i może typować to, co mu się żywnie podoba. I jest jeszcze mix za pięćset, mix, mix typów po prostu, różne typy za pięćset złotych od Grzegorza. No co tu dużo mówić, sześć fajnych kuponów na dzisiaj, za wszystkie trzeba po prostu trzymać kciuki i liczyć na to, że wieczorem będą całkowicie zielone i ja za to trzymam kciuki. Też e, przypominam, że są propozycje i typy innych graczy, takich jak wy, e, żeby się tutaj nie, nie nagrzewać, nie kopywać i, i, i nie sądzić, że na sto procent coś wejdzie, bo to się może wszystko zesrać. Miejcie to na uwadze, żeby nie było pretensji. Ja na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie, słyszymy się niebawem. Dobrego dnia, trzymajcie się, na razie.